Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie profesorze.
Witam słuchaczy Radia Opole. Dzień dobry, panie redaktorze.
No, jak słyszeliśmy w wiadomościach, dziś w samo południe po raz pierwszy w tej kadencji zbierze się nowy Sejm. Wydarzenie, które chyba jednak powinniśmy odbierać bardziej jako pewien symbol, bo na razie jeszcze żaden przełom nie nastąpi, a przynajmniej zwykły obywatel raczej chyba tych zmian powyborczych jeszcze nie odczuje.
Tak, no zwykły obywatel jeszcze nie odczuje, natomiast no, pewien przełom nastąpił, no bo każda zmiana władzy, ona dzisiaj się rozpoczyna, tak formalnie ten proces zaczyna następować, będzie powoli następować, więc jeśli ktoś oczekiwał takiego nagłego resetu, no to coś takiego nie ma racji bytu i bardzo dobrze. Natomiast dzisiaj rozpoczynamy pewną procedurę, która no troszkę będzie trwała.
Wiemy, że Mateusz Morawiecki złoży dymisję obecnego jeszcze rządu, bo tak wygląda procedura, ale mówi się też, że marszałek senior zarządzi głosowanie nad wotum nieufności dla tego nowego rządu, który będzie formowany. No i pytanie, czy te zapowiedzi powinniśmy traktować jako coś realnego.
Znaczy to mogłoby się zdarzyć, chociaż nie wiem jak, no bo konstytucja przewiduje, że prezydent ma 14 dni na powołanie nowego rządu od momentu dymisji, czyli tak naprawdę to do 14 dni pan prezydent mógłby dopiero powierzyć misję tworzenia rządu no, Mateuszowi Morawieckiemu, bo zapowiedział, chociaż są tu też zapowiedzi, no ale cały czas gdybamy o zapowiedziach, że misję już powierzy dzisiaj, czyli tak naprawdę Mateusz Morawiecki miałby 14 dni na sformowanie rządu, no i kolejny krok, albo przedstawienie tego rządu, albo po prostu niedopełnienie tej procedury i wówczas ona jakby wygasa z urzędu, no i wtedy ten krok przechodzi na parlament. Natomiast jeśli byłoby tak, że pan prezydent dzisiaj nie powierzy, tylko do 14 dni, no to wtedy dopiero zaczyna biec ten kalendarz 14 dni i ona jakby się wydłuża.
Cała ta procedura się wydłuża.
Z perspektywy działania państwa to nie byłoby dobre, prawda? No bo rzeczywiście większość już się ukształtowała w Sejmie, widzimy ją. Nawet w retoryce lidera Prawa i Sprawiedliwości już właściwie Jarosław Kaczyński chyba już się okopał w opozycji, więc pewne rzeczy jakby są, tym bardziej nie ma sensu chyba pewnych rzeczy przedłużać i tworzyć jakieś takiego zamieszania. Czy natomiast można byłoby już...
Ukrócić te męki.
Znaczy, Poprzez jakieś szybsze działania nie jestem pewny, czy to byłoby po prostu dobre dla państwa polskiego. Jeśli pan prezydent powierzy Mateuszowi Morawieckiemu, on ma do 14 dni ten czas na przedstawienie nowego rządu, no chyba że przedstawi dzisiaj, no ale wówczas dwie dymisje w ciągu jednego dnia to byłby rekord świata.
Dlaczego właściwie prezydent Andrzej Duda powierzył tę misję formowania rządu, kolejnego rządu Mateuszowi Morawieckiemu? No, nie trzeba być jakimś matematycznym geniuszem, żeby wiedzieć, która liczba jest większa, kto ma przewagę obecnie głosów w Sejmie. No, pan prezydent na pewno też doskonale wie, że szanse na to, że Mateusz Morawiecki, jego rząd, nowy rząd uzyska wotum zaufania, są raczej niewielkie.
No, pan prezydent powołał się na dotychczasową historię, znaczy te dotychczasowe zdarzenia. Za każdym razem po wyborach prezydent Andrzej Duda, przed nim Bronisław Komorowski i tak dalej, powierzali misję tworzenia rządu liderowi czy przedstawicielowi zwycięskiego ugrupowania.
No, chociaż tutaj precedensy też mieliśmy, na przykład premier Jan Olszewski.
Waldemar Pawlak, prawda, chociażby też. Natomiast rzeczywiście już od iluś lat, powiedzmy, że już od ukształtowanego systemu w Polsce, już nie tych takich początków, to rzeczywiście było w ten sposób to przebiegało. Czyli do zwycięskiego ugrupowania szła misja utworzenia rządu. No i pan prezydent jakby powołał się na tą historię. Czy słusznie? No i tak, i nie, no bo z jednej strony rzeczywiście to jest docenienie zwycięskiego ugrupowania. Prawo i Sprawiedliwość wygrało i to też nie o włos wygrało, no bo jednak ta różnica była kilkuprocentowa. To jest pierwsza sprawa. Dwa, nie chcę tutaj gdybać, czy była to jakby wiara jeszcze w to, że taka koalicja powstanie, jakieś będą zakulisowe, dodatkowe rozmowy.
Chociaż mówi się też o tym, że prezydent chciał w ten sposób upokorzyć Mateusza Morawieckiego, a może ogólnie cały obóz Zjednoczonej Prawicy, żeby pokazać Polakom, że no proszę bardzo, tym razem ten niezwyciężony PiS nie da rady.
Jest pytanie do pana prezydenta, ciężko będzie mu je zadać, natomiast w ten sposób, natomiast nie wiem, wydaje mi się, że raczej bym jako mocny państwowiec i jednak wierzący w to, że naczelne organy państwa, mimo że czasem zbyt dużo jest tu partyjniactwa, to jednak stajemy na wysokości zadania i tego bym oczekiwał od każdego prezydenta. Również tutaj, więc wierzę w to, że pan prezydent po prostu powołał na to misję, powierzył zwycięskiemu ugrupowaniu. No, Prawo i Sprawiedliwość wskazało, że będzie to Mateusz Morawiecki, więc Mateuszowi Morawieckiemu. No jest to misja straceńcza. Będzie bardzo ciężko utworzyć nowy rząd, żeby wręcz powiedzieć, że niemożliwe.
Wydłuży to pewną procedurę, ale pamiętajmy, to nie jest tak, że państwo pogrąża się w jakimś chaosie, że nie ma rządu, że wszystko staje. No, do momentu powołania i przejęcia władzy przez nową większość, dotychczasowi ministrowie pełnią swoje obowiązki, wykonują swoje działania.
Tylko pytanie, co ten rząd właściwie może, na ile on ma moc sprawczą, taki rząd, który jeszcze nie uzyska wotum zaufania, bo wiadomo, że jakieś uchwały może sobie we własnym gronie podejmować, no ale potem mamy jeszcze parlament, który musi te prawo wprowadzić, zatwierdzić.
Ten rząd jakby nic, który będzie tworzony, nic nie może w ten sposób. Jest dotychczasowy rząd, który no, dzisiaj podaje się do dymisji, no ale ministrowie do momentu, w którym wejdzie nowy minister, no, wykonują swoje zadania. Oczywiście tu jest ważne, żeby nie podejmować dalekosiężnych, strategicznych decyzji, rodzących jakieś duże zobowiązania finansowe. Z tego względu, że no już warto byłoby podejmować takie w porozumieniu z nową władzą, tym bardziej, że mówimy o ciągłości państwa polskiego, a nie nagle, że jest jakiś reset i prawda, wchodzi tutaj zupełnie coś nowego. Takich zobowiązań nie wypada po prostu podejmować. Co więcej, one od razu podejrzewam, że będą kwestionowane, no i to doprowadza do chaosu. Natomiast administrowanie będzie przebiegało normalnie. Ja też oczekuję, że i pan premier, jak i wszyscy ministrowie staną na wysokości zadania i do ostatniego dnia misji, jaką im powierzył prezydent, powierzyli obywatele, będą sprawowali sprawnie swoje urzędy, a po czym wejdzie nowi ministrowie i zostaną po prostu wprowadzeni w arkana w poszczególnych ministerstwach i oni będą na nowo kształtować swoje działania, ale też mają do tego prawo. Tak działa to w każdym normalnym, demokratycznym państwie, więc wierzę w to, że również w Polsce to nastąpi. Pamiętajmy, że w ten sposób również przejmowało Prawo i Sprawiedliwość władzę po 8 latach rządów koalicji Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej, więc teraz po 8 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości wchodzi Platforma Obywatelska z partnerami, no i ona przejmie odpowiedzialność za państwo.
Panie profesorze, zwracam się tutaj do Adama Drosika, politologa Uniwersytetu Opolskiego. W co tak naprawdę gra obecnie Prawo i Sprawiedliwość? Bo to też w naszej rozmowie wybrzmiało już kilkukrotnie. PiS te wybory wygrywa. No ale to zwycięstwo, które możemy porównywać chyba do operacji, która się udała, no ale pacjent zmarł.
Tak, no takie pyrrusowe zwycięstwo rzeczywiście, bo Prawo i Sprawiedliwość chyba we wcześniejszych latach nie do końca zrozumiało jakby swoje położenie, ponieważ zbyt agresywne ataki w niektórych miejscach wręcz przekraczające powiedzmy, dopuszczalną według mnie retorykę.
A dzisiaj się dziwią, że nikt nie chce wejść z nimi w koalicję, prawda?
No właśnie o to chodzi, więc jeśli kogoś atakujemy i bardzo werbalnie mocno wchodzimy, ja rozumiem, że trzeba mieć grubą skórę, no ale w paru miejscach naprawdę przekraczano już granice, no to później ciężko szukać koalicjanta, no jednak o takich rzeczach trzeba myśleć przynajmniej kilka lat do przodu. Druga sprawa, niezwykle istotna, że chyba była wiara w to, że znowu uda się wygrać bezwzględną większością głosów. No, ogromnym sukcesem było to, że udało się to 4 lata temu. Niespodzianką, że udało się to 8 lat temu. No trzy razy to się uda, no to byłby już niewyobrażalny sukces. No,
Ale może takie podkreślanie tego, że ten wynik okazał się dla PiSu dobry, no może nie tak dobry, jak chcieliby władze tej partii, jest służący temu, żeby ci działacze po prostu nie zaczęli wątpić w sprawczość swoich liderów.
to już jest pytanie do działaczy i też pamiętajmy, że wiadomo, że zupełnie inaczej się funkcjonuje w opozycji, zupełnie inaczej się funkcjonuje w momencie, w którym jednak ten poziom decyzyjności jest niewielki. No, nie da się ukryć, że też Prawo i Sprawiedliwość dość hojnie wynagradzało swoich działaczy w różnego rodzaju podległych Skarbowi Państwa instytucjach. Teraz to się skończy. No i też będzie taki moment, no w jaki sposób funkcjonować dalej. <clears throat> Pamiętajmy, że na czele Prawa i Sprawiedliwości stoi polityk, który jest już wiekowy, tak to byśmy mogli powiedzieć, to jest jedna rzecz. Też no, już z kłopotami zdrowotnymi, które się powtarzają co jakiś czas. Przed PiS-em też stanie problem z przywództwem i w którą stronę pójść, no bo znowu, jeśli działacze Prawa i Sprawiedliwości wierzyli, że będą rządzić po wsze czasy, no to przeżyli bardzo mocne rozczarowanie. Jarosław Kaczyński też nie będzie liderem po wsze czasy. No i też tutaj pewne elementy trzeba będzie wziąć pod uwagę. No ten problem sukcesji w Platformie Obywatelskiej na tyle się powiódł, że musiał wrócić Donald Tusk. No, problem sukcesji jest generalnie problemem w polskich partiach.
O polityczną i nie tylko polityczną przyszłość Jarosława Kaczyńskiego, a także o to, kiedy wiatr zmian napsoci w życiu przeciętnego obywatela, pytamy dalej w internecie, a słuchaczom radia życzymy udanego dnia. No to wywołał pan poniekąd moje kolejne pytanie, co będzie dalej z Jarosławem Kaczyńskim? Bo jeszcze kilka tygodni temu jego przywództwo w partii wydawało się niezagrożone, nikomu nawet ręka by nie drgnęła, żeby się zamachnąć na prezesa, no a dziś coraz częściej, coraz głośniej mówi się o tym, że może jednak prezes, mówiąc bardzo potocznie, już się zużył, może się zmęczył, może to czas, żeby trochę przewietrzyć te partyjne szczyty, dać szansę komuś młodemu, komuś z inną wizją, komuś być może z większą energią.
W normalnej partii zachodniej, zachodnioeuropejskiej takie zwycięstwo właściwie, które nie jest zwycięstwem, skutkowałoby zmianą lidera. No ale Jarosław Kaczyński, nim jego formacja przejęła władzę 8 lat temu, przegrał kilkanaście wyborów z rzędu, no i jakoś to nie przeszkadzało, żeby dalej stać i właściwie nie było kontrkandydata nawet w wyborach. Jest to partia, którą on stworzył,
No, partia wodzowska, tak się o nich czasem mówi.
jak wszystkie zresztą formacje w Polsce, co ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne, to jeśli moglibyśmy tak dosyć humorystycznie, tak.
Zacytować innego znanego polityka.
Tak, natomiast oczywiście, że jest problem pewnego zużycia, ale w tym wypadku przede wszystkim tu jest kwestia wieku, którego no nie wypominając prezesowi Prawa i Sprawiedliwości, po prostu już widać po prostu seniora z problemami zdrowotnymi na przewodzenie partii i to w opozycji to jest naprawdę duże wyzwanie. Zresztą jak ogromną pracę wykonał Donald Tusk, było widać przez ostatnie półtora roku. No to jest multum spotkań. Ja nie jestem pewny, czy dzisiaj Jarosław Kaczyński jest w stanie po prostu temu sprostać. Problem jest natomiast zupełnie inny. Czy w Prawie i Sprawiedliwości jest drugi polityk, który będzie w stanie połączyć te wszystkie frakcje, te wszystkie niezbyt przychylne sobie grupy, grupki, podziały. No, ostatnie lata pokazywały, że chyba niekoniecznie.
Ale to nie jest problem tylko właśnie Prawa i Sprawiedliwości, to o czym też już sobie wcześniej wspomnieliśmy. No, widzieliśmy to po tym, gdy Donald Tusk opuścił Polskę, gdy zasiadł w szeregach europejskich instytucji. No, Platforma też miała wtedy duży problem z tym, żeby się pozbierać po tej stracie lidera.
Tak, no, sukcesem Platformy było to, że się nie rozpadła. No bo to też grozi, taka dekompozycja formacji też jest niebezpieczna. Natomiast rzeczywiście problem z przywództwem, ale to we wszystkich formacjach widzieliśmy, prawda? No przecież w Sojuszu Lewicy Demokratycznej wracał Leszek Miller, w Platformie wrócił Donald Tusk. Chyba najbardziej stabilna sytuacja jest w Polskim Stronnictwie Ludowym, nomen omen.
PSL-u?
Tam rzeczywiście gdzieś ta wymiana była, postawiono na młodego lidera, no i to im się opłaciło.
To im się chyba opłaciło.
Swego czasu poszedł tą drogą Sojusz Lewicy Demokratycznej, ale nie wytrzymano w tym kierunku działania. No, problem sukcesji formacji, no też będzie stał przed Platformą Obywatelską. Ja wiem, tam jest delfin w postaci Rafała Trzaskowskiego. Natomiast no, jest pytanie i o delfina, i o to, czy on będzie chciał podjąć to i czy formacja jakby będzie na to gotowa. W Prawo i Sprawiedliwość jest o tyle trudnej sytuacji, że tam Delfina, który byłby akceptowany i w formacji, i społecznie byłby taką miał pozycję, no niekoniecznie widać, prawda? No bo Mateusz Morawiecki to nie jest...
Nie jest akceptowany przez ogół szeregu, tak.
Przez formację, tak, przez formację. On tam nie ma głębokiego poparcia, no jest człowiekiem z zewnątrz, z bardzo mocnym wsparciem prezesa Kaczyńskiego. Próbuje tam tworzyć jakąś swoją grupę, no ale to raczej bym powiedział, że to cały czas próbuje, no ale ten czas na możliwości budowania się wewnątrz chyba powoli też dobiega końca. No i Jarosław Kaczyński pod tym względem jest stabilizatorem tej formacji cały czas.
PiS przetrwa, jak Jarosław Kaczyński usunie się w cień?
To jest doskonałe pytanie, no i teraz każda odpowiedź będzie taka, że albo trafię i powiem, byłem wizjonerem, albo nie, no i co ten człowiek gada, prawda, i się pomylił. Wydaje mi się, że będzie miał bardzo dużo, bardzo, bardzo dużą trudność, żeby w takim kształcie przetrwać. Sama formacja może, ale może zostać mocno okrojona, tak jak to miało miejsce z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Zwróćmy uwagę, że SLD, ono się przekształciło w Nową Lewicę i tak dalej, ale ono przetrwało, natomiast poodpadały od niej poszczególni politycy, liderzy, popularni politycy poprzechodzili. Tak naprawdę, mimo że formacja przetrwała, no to tak jak takie odcinanie salami została bardzo mocno uszczuplona. O znaczących liderów, no chociażby były przewodniczący już przecież nie jest w tej formacji, były bardzo popularny wiceprzewodniczący też nie jest w tej formacji. Odnaleźli się chociażby przede wszystkim w Koalicji Obywatelskiej, nawet w ławach rządowych tejże formacji.
No to widzimy też chociażby po samoobronie po śmierci Andrzeja Leppera, prawda? No formalnie partia nadal istnieje, ale kto wie, czym oni się dzisiaj obecnie zajmują.
No tak, tak. No ale to jest zupełnie inna przestrzeń, bo mamy te formacje bardzo podobne. Ja wiem, że kiedyś nawet zostałem za to trochę skrytykowany, że do jednego worka wrzuciłem i Samoobronę, i Ruch Palikota i tak dalej, chociaż tak naprawdę uważam, że to jest...
To już nie takie kolorowe koalicje Polska widziała.
Tak, znaczy chodzi o pewien schemat powstawania tych formacji i ogromną trudność z przetrwaniem. Podobny problem będzie miał Szymon Hołownia. Inne programy, inne podejścia, inni liderzy.
No takie partie buntu, partie spoza mainstreamu, no też Paweł Kukiz to przerabiał, prawda?
Dokładnie to samo. Jedyną formacją, która chyba tak rzeczywiście najdłużej przetrwała, jest Konfederacja, tylko że to nie jest znowu partia, tylko to jest koalicja różnych ugrupowań, prawda?
Zlepek.
Ale też nie udało im się na tyle, na ile jeszcze kilka miesięcy temu były zapowiedzi. Natomiast rzeczywiście dla tych nowych formacji opartych o bardzo popularnego lidera jest ciężko przesłać później, ponieważ pamiętajmy, że ten lider to jest jedna osoba. Tu trzeba jednak kilka jeszcze postaci, które będą równie mocne, będą ciągnęły, a zarazem nie mogą stanąć w opozycji do tego lidera, tylko go wspierać. Tak jak to miało miejsce chociażby w Nowoczesnej, która nadal trwa, chociaż Ryszarda Petru już tam nie ma. Natomiast no, Też ta formacja nie przetrwała próby bez Ryszarda Petru, takiej samodzielnej próby.
To chciałem jeszcze zapytać o jedną kwestię, która nam wydaje się bardzo skomplikowana i taka w rzeczywistości jest, bo często tych wzajemnych zależności nie dostrzegamy, ale może uda nam się to uwypuklić, bo zmiana rządu to nie tylko nowy premier, to nie tylko nowi ministrowie, którzy na przykład wprowadzą nowe lektury w szkołach, no ale taka zmiana pociąga za sobą rotację na innych stanowiskach. Na pewno zmienią się wojewodowie, na pewno szefowie spółek Skarbu Państwa, rady nadzorcze, prezesi, ale też szefowie służb mundurowych, instytucji kontrolnych, agencji. No i tutaj ten przeciętny obywatel chyba to wszystko odczuje bardziej.
I tak i nie, ponieważ jaki jest nasz kontakt z prezesem, z komendantem, z jakimś dyrektorem generalnym? No niewielki, prawda?
No ale wejdzie nowy komendant, zmieni sobie na przykład dzielnicowych albo
Chyba aż tak głęboko nie będzie. Też pamiętajmy, że mówimy o rotacji znowu absolutnie normalnej na tych najwyższych kierowniczych stanowiskach, gdzie chodzi o tak naprawdę kierunek, w którym powinny funkcjonować dane organy, dane spółki. Natomiast no, niezbyt dobre by było, jakby nagle następowało całkowite wyrzucenie z pracy wszystkich tam pracowników i zatrudniamy nowych. No to by rzeczywiście była całkowita dekompozycja. Ale tego nie było, to nie było nawet, znaczy taka sytuacja nie miała miejsca również w przeszłości. To, że następuje zmiana najwyższego kierownictwa, jest czymś normalnym. No, w Stanach Zjednoczonych nowa administracja wymienia tysiące ludzi kierujących, zajmujących się zadaniami federalnymi.
no trzeba mieć zaufanych ludzi na tych stanowiskach, tak?
Oczywiście i to jest absolutnie zrozumiałe. No, jeśli dana formacja powołała kogoś na komendanta, na szefa, nie wiem, nadzoru budowlanego, w spółkach, których dominującą rolę ma Skarb Państwa, czyli są kluczowe dla gospodarki, no bo tak to trzeba by odbierać, no to rozumiem, że nowy rząd, jakikolwiek on by nie był, chce mieć tam osoby, do których ma zaufanie i które będą realizowały.
Ale też musi im podziękować w jakiś sposób.
To też, znaczy mimo wszystko, że mam nadzieję, że jednak za każdym razem rządzący kierują się tutaj, okej, rozumiem, że to muszą być moi ludzie, no ale moi, ale kompetentni. No jeśli tam się powołuje osoby niekompetentne, no to jest po prostu już działanie sprzeczne z interesem państwa. Bo to, że powołują swoich zaufanych ludzi, no ale zakładam, że kompetentnych, no to jest to dla mnie absolutnie zrozumiałe. Otaczamy się osobami, do których będziemy mieć pewność, że będą realizowały wspólnie z nami pewne działania, a nie będą sypać piasek w tryby.
A nie sypać piasek w tryby.
Natomiast no, żeby one to mogły robić dobrze, no muszą się na tym po prostu znać, więc mam głębokie zaufanie, że jak najpierw Beata Szydło, a później Mateusz Morawiecki powoływali osoby do tych poszczególnych organów, poszczególnych spółek, no to powoływali najlepsze, jakie mieli i po to, żeby te działania prowadzone były dobrze. No i a wcześniej, gdy robił to Donald Tusk i teraz, gdy znowu będzie robił to ekipa Donalda Tuska, no to będzie dokładnie w ten sposób myślała.
Oj, dużej wiary człowiekiem jest pan profesor. A ktoś w ogóle <laughs> próbował kiedyś policzyć, jak duża jest skala tych zależności, ile tych osób rzeczywiście zmienia swoje stanowisko po zmianie rządu?
W zarządach jest chyba kilkaset osób, jeśli chodzi o kontrolowane przez Skarb Państwa. Nie wiem, ile jest tych spółek kontrolowanych przez te główne spółki.
Ale tam jeszcze rady nadzorcze dochodzą, prawda?
Tak, rady nadzorcze, no tylko pamiętajmy, że no znowu trzeba byłoby się zagłębić w to, czym jest nadzór właścicielski, bo przede wszystkim ludzie najczęściej słyszą, o rada nadzorcza to jest taka super frukt dla przeciętnego człowieka, nie mający, ale dla jakiejś osoby niekompetentnej, kompletnie nie wiedząc, czym jest nadzór właścicielski. No, są konkretne wymagania, co należy zrobić, jeśli w spółce się dzieje coś złego i zarząd w złą stronę prowadzi, do odpowiedzialności karnej i finansowej będzie powoływany nadzór właścicielski, że no właśnie tego nie wychwycił, tych złych działań. Jeśli zarząd spółki będzie podejmował złe dla spółki decyzje, również konsekwencje będzie ponosił nadzór właścicielski. No, to jest naprawdę fajne, jeśli spółka jest prowadzona w dobrze, no to nadzór właścicielski ma niewiele, no po prostu nadzoruje, patrząc i mówi, no fantastycznie, pani prezes, panie prezesie. Natomiast kiedy się dzieje źle, no to są konkretne wymagania. Stąd też kompetencje osób zasiadających w nadzorze właścicielskim też są niezwykle potrzebne, no bo to nie jest tak, że tam się nic nie robi i tylko się kwituje odbiór pieniędzy. One znowu w nadzorze właścicielskim nie są aż tak ogromne, jak niektórzy myślą, no ale też ten zakres działania nie jest tak duży. Dlatego tak, to muszą być kompetentni ludzie, ale pamiętajmy, zawsze formacje opozycyjne będą mówiły, że ci są niekompetentni, a tylko ci nasi są kompetentni. No to przynajmniej pod tym względem zawsze się zgadzają.
Jeszcze o jedną rzecz chciałem pana profesora zapytać. Czas nas goni, ale no to pytanie musi paść, bo też każdy nowy rząd mówi, że będzie rozliczać poprzednich. Jak to z tym bywało do tej pory? Wiemy, że no różnie. A jak będzie tym razem?
No tu mamy jedną... Prawo i Sprawiedliwość w wielu miejscach niestety łamało konstytucję. Mówię to z przykrością, z tego względu, że no, tak jak mówię, no ja się określam, ja się definiuję jako państwowca. No jest niedopuszczalne jednak łamanie regulaminu Sejmu, dlatego rozumiem, dlaczego część posłów nie chce na wicemarszałkinię Elżbiety Witek. No, jest to jednak niedopuszczalne, to co pani marszałek wielokrotnie robiła.
Możemy się nie zgadzać, rozumiem, że są różne spojrzenia, natomiast no jednak konstytucji trzeba się trzymać. No i było wiele działań, które no, delikatnie mówiąc, albo były na granicy prawa, albo po prostu łamały. No i pod tym względem należy się mocno zastanowić, na ile te działania, które nie miały szansy wyjaśnienia dotychczas, no jednak teraz powinno się temu przyjrzeć i spojrzeć, że nie chodzi o to, żeby obronić koleżankę czy kolegę z tej samej formacji, tylko po prostu sprawdzić, no, jeśli decyzję podejmowano na przykład w jakichś konkursach i pan minister przesuwał wyniki konkursu dobrowolnie, wbrew temu, co komisja, którą sam zresztą powołał, uchwaliła, a takie przypadki znam, no to wówczas jest pytanie, dlaczego, panie ministrze, rozdał pan parę milionów złotych wbrew temu, jak pokazywała to komisja konkursowa, którą, uwaga, pan minister sam powołał, czyli to są ludzie wskazani przez pana, którzy pokazali listę rankingową, a pan to zrobił. No to wymaga wyjaśnienia, prawda, bo
To jak pan obstawia, cele się zapełnią? Trybunał Stanu będzie miał co robić przez najbliższe lata?
nie, no to mówimy o sytuacji takiej, że żeby najpierw mówimy o pewnych wyjaśnieniach, następnie postawieniu pytań. Ja oczekuję, że od tych osób otrzymamy odpowiedzi. Może w iluś przypadkach ta odpowiedź, którą wreszcie się uda uzyskać, ona będzie wyjaśniała i pokaże, słuchajcie, no może było i tak, i tak, ale co musieliśmy zrobić i okoliczności temu sprzyjały. No jeśli jednak się okaże, że naruszano prawo, no to do tego też są odpowiednie procedury. Pamiętajmy, że nawet postawienie w stan oskarżenia kogoś to nie jest wyrok. No, nie szafujmy wyrokami, nie skazujmy już ludzi i nie zapełniajmy cel. Dajmy szansę każdemu się wytłumaczyć, każdemu odpowiedzieć i to jest też ważne, żeby w tym wszystkim jednak zachować pewien spokój, pewien umiar. Kampania wyborcza już się skończyła, teraz trzeba przejść do normalnego trybu funkcjonowania i mam nadzieję też, że no pewna atmosfera i pewne napięcie, które wytworzyło się zwłaszcza pod koniec kampanii, no trochę zejdzie, no i trochę uda się inaczej funkcjonować, czego sobie i Państwu życzę.
I z tymi życzeniami państwa zostawiamy. Profesor Adam Drosik, politolog, był gościem Radia Opole. Dziękujemy za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.